Cześć, witam Cię serdecznie. Gdy zaczynasz swoją dietę, to zastanawiasz się, jak szybko możesz oczekiwać sukcesu w odchudzaniu. Bo na przykład widzisz swoją koleżankę, która schudła z sukcesem i w pierwszej chwili myślisz sobie, wow, ale ona szybko straciła wagę. Ja też tak chcę. Ale wiesz, że w tym momencie dostrzegasz tylko rezultat. Pierwszą rzeczą jest to, że nigdy tak naprawdę nie wiesz, co działo się za kulisami tego sukcesu, bo nie widzisz tego, jak bardzo ta koleżanka była konsekwentna podczas całego procesu. Nie widzisz tego, jak trafnie odżywiała się i jak skrupulatnie podążała za tym, co mówił jej trener. A już ostatnią rzeczą, o jakiej pomyślałaś, to ile trudu codziennie wkładała w cały proces. Więc zanim zaczniesz się denerwować, że tobie zajmuje to tyle czasu, to wiedz, że istnieją czynniki, oprócz tych wymienionych oczywiście powyżej, które mogą odgrywać znaczącą rolę w tym, jak szybko tracisz niechciane kilogramy. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego utrata tłuszczu trwa dłużej niż myślisz i dlaczego u Twojej koleżanki przebiegała ona znacznie szybciej. Dlatego zapraszam Cię do posłuchania dzisiejszego odcinka niedzielnych dietetycznych pogaduch, w których opowiem o 7 czynnikach, nie tak oczywistych, które wpływają na to, jak szybko lub wolno oczywiście tracisz na wadze. Zatem życzę Ci miłego słuchania i daj mi proszę znać w komentarzu, jak Ci się podobał ten odcinek, ok? Także do usłyszenia. Cześć!
Trenujzglowa.pl.